Siemano! Jeden klub. Dobra, zapraszam jakiś haker. Dobra. Mam groma. X D. Pomoże ktoś w, w zdobyciu groma, bo ostatnią szansę mam. Klucz albo klucz albo haker oleziom, pomóżcie please. Mam ostatni etap i ostatnią szansę. Straciłem gemy wszystkie, weź ktoś pomóż, bo dwie szanse mam. Antoś, pomożesz? Tak, pomogę.
Dobra, już straciłeś szansę niestety. Tak. Ale skin.
Smut... Smutno mi jest przez jego. Skina to ja wezmę. Może bo wezmę. Może bo wezmę. Widzowie. Proszę bardzo, mam wziąć może Jackie, czy Tika, czy Bo.
Tika! Tika, widzowie mówią. On ma najfajniejsze efekty.
To biorę. Kręć się, widzowie. Juuu. I mamy to. I mamy już. No. Dobra, mamy trochę mało gemów, ale co z tego. Teraz wybieram sobie tego.
Ma, on ma dużo gemów, widzowie, przecież.
No, dużo gemów.
Cztery style.
Będę sobie życzył, będę sobie kupował.
Tika. Tutaj jest.
Dobra, Tika sobie wybieram.
I skina.
Skin. Żeby dob- lepszy był, żebym mógł do jego trafić gadżet. No monet to nie mam.
Masz siódma.
Wow, wow. Widzowie. Może w nas, jeśli wbijecie dużo łapek w górę, to w następnym filmiku robimy opening na Megabox.
Dawaj.
Gramy. Dobra, mamy to. Co gramy oblążenie? Internetu nie ma, widzowie.
O no. O jest. A nie, nie ma.
Jest, nie ma, nie, jest, nie ma. Staram jakoś to poruszać. No, no. Nie, nie damy rady.
Widzowie, internet nie ma.
Mm.
Nie, widzowie.
Widzowie, ratujcie! A, zyskało się. Mm.
No.
Na chwilę. Na chwilę i hamulę.
Ja lubię święta, więc sobie nakupywałem skinów.
Ja też.
Ja dwa kupiłem, nawet widzowie, tak lubię święta.
Patrzcie. Chcecie dołączyć do naszego klubu? Jest jedno wolne miejsce. Tylko dla kogo? Kto by chciał? Kto by chciał do naszego klubu? Nazywa się
Ziomki Olka.
Ziomki Olka.
Ja go stworzyłem.
No. Tu jest jakiś taki gościu, dowódca oczywiście tutaj. Ja mam dziewiąte miejsce, Win-Win ma Groma. A niestety my, niestety my, niestety my.
Widzowie, lepiej, no jeden las, osiem na dziewięć.
Zobaczcie widzowie. Pro...
Łełe.
Łe, łe. No ale nie. Dobra, teraz zagramy sobie.
Ale nie smućmy się.
Dawaj, gramy.
Gramy. Świe- święta muszą trwać. Dobra. Święta muszą trwać.
No święta mogą trwać.
No to idź czekać na mamę. Jak będzie mama, to przyjdź do nas.
No. Dobra, jest internet. A nie ma. A jest. Czasami zacina. A nie ma.
Oni ciągle. Tylko jest internet. Potem, potem on przyniesie.
Tak, tutaj. No.
Nie, przecież jest na dole internet.
No.
Co się dzieje?
Baron! A, tam jest grom.
Poczekam sobie na wielkie starcie.
No. Przynajmniej puchy już bijemy. Się boję. A! Jak on mnie za... Dawaj, nie ma.
Nie! Int! No. Przecież int. Uciekam. Ja nie mogę już.
Ej, Legenda Damian to był.
No.
Widziałeś? Powiedz, on teraz nagrywał.
Ja sobie niepotrzebne moje gry skasuję teraz, Olek.
Ma, mogę zobaczyć, czy jest internet?
Tak, idź po internet. Ja sobie tutaj gry no, instaluję, bo mam takie bez sensu. No. Dobra, tryb sam. Dobrze. Pamięć nie. No, gry.
Nie ma inta. Ktoś musi iść po internet.
No to idź. Nie, nie, aplikacje. Aplikacje. I sobie pousuwam trochę. Trochę, trochę. To sobie usuniemy, bo to już... W to dawno nie gram, więc w to sobie odinstaluję.
Nie no, int.
Mogę odinstalować twoje gry?
Niektóre.
Czyli mogę tą.
Jaką?
To.
Może.
Kombajna.
A.
No co?
Dobra, odinstaluj sobie tą grę twoją starą ulubioną.
Nie, ona jest nudna. Dobra, nie. To koszykówka jest mega nudna.
Ja idę po internet.
Dobra, idź. Jest nudne? Czy dawno nie grałam? Jest mega nudna. W to w ogóle nie grała tak długo zabiera. To gram czasami na nuty. Parówkę nic nie gram.
Zielona kropka.
Okej, widzowie, już jesteśmy. Już wchodzimy w grę tak zwaną Brawl Stars.
Nie, internet chce się skończyć.
O kurde. Internet mi chce się, widzowie, skończyć. Dobra, jest. Wbijamy tu. Dobra, jesteśmy. Ty patrz, za piętnaście minut nowa liga klubowa.
No.
Dobra. Lecimy coś trzy na trzy.
Dawaj.
Nie, dawaj gramy Naukt.
Dobra.
Sorry, to... Bo ja mam mieć... Kiełkiem mogę grać.
No dawaj.
Ja mam już książkę kiełek. Szkoda, że nie...
Logiczek. Kurczę, ja padłem.
No tak, dobrze z ciebie, po co idziesz?
Żal. Jeszcze tak ponownie muszę dać. Ponownie trzeba dać. Co to ja padłem?
Przez ciebie, Ulek.
No.
Przez ciebie... Nie, ja z tym pokerem nie grał.
No. Ja nie,
Gram z A cztery. Zaproszę go.
ja nie chciałem.
Dobra, będę z nim grał, ale to jest A cztery.
Tylko musiałeś...
Poglądamy sobie go.
O, Jula.
Widzowie. Co? O, Jula gra! Zajebi się. Zajebi się, zajebi się, to już nie. To już nie chcę cię.
Dobra.
Dobra.
No daj. Dobra.
No, jakaś Jula się do nas dołączyła. No.
A.
Mniej więcej.
On, ona nie ma tego.
Hmm?
Będziemy grać sobie za dzień.
Dobra, zadymy, dawaj. Tylko w ten grambulę gramy.
Ona wbija nam przeciwnika.
Jak?
Ona nam chce zasugerować.
No Julci. No, jakaś Jula nie chce. No, gramy bez jej, Olek.
Co, dzwoni do ciebie?
Tak, kotek do ciebie dzwoni. No dobra, to jest zaraz...
Siema, gramy?
No gramy, gramy oczywiście, tylko że coś mi zacięło, więc muszę jeszcze raz dialogować.
A.
Okej.
Antek sobie wziął skina bałwanka i on jest fajny.
No dobra, to teraz będziemy grać.
Gramy, widzowie. Pamiętajcie o łapce w górze. I subiku.
On to nagrywa, Jula.
Uwaga!
Co?
Antek nagrywa na YouTube'a teraz.
Dobra, jest git.
Antek, ja nie mogę być na YouTubie!
Dobra, Antek skończy.
Dobra.
Słyszysz, Antek,